Dosyć późno sobie uświadomiłem w, no, w mojej drodze historyka, bo dla mnie długo pozostawała tajemnicą frekwencja wyborcza w, wybor- w pierwszych polskich wyborach z dwudziestego szóstego stycznia dziewiętnastego roku, która była rekordowa do tej pory. W styczniu dziewiętnastego roku w skrajnie trudnych warunkach, sroga wyjątkowo zima, może niczego nie ma, to państwo jest odbudowywane właściwie z niczego po ogromnych zniszczeniach wojennych, głód, nędza, choroby, komunikacja, kom-, warunki komunikacji społecznej no nieporównywalne z obecnymi, a frekwencja do tej pory rekordowa. siedemdziesiąt osiem procent po, po osób poszło głosować.
Mhm.
To, z czego my jesteśmy niesłychanie dumni, frekwencja z piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, siedemdziesiąt niespełna pięć procent, kilka punktów niżej. Po stu dwu-, kilkudziesięciu latach. Skąd się to wzięło, panie, już mówię. To jest właśnie, zrozumiałem dosyć późno, to jest efekt tej ogromnej, organicznej, obywatelskiej pracy endeckiej. Nieprzypadkowo te wybory wygrała endecja, bo ona stworzyła ta, tą tkankę.
Rozmawiamy. Instytut Narutowicza.